What tego kurwa nie?
W Twitchowych Bon Żul w Twitchowych wiadomościach. Projekt Francja. Czyżby to był najgłośniejszy niewypał ostatnich miesięcy? A może jednak chłopaki odkryli sposób na rozkręcenie tej klapy? Szeliga płacze na streamie. Wardęga bierze się za nerdzików z Twitcha. Pierwsze konflikty w challenge'u ryby i mamonity. Czy to przedsmak dramy? To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego cudownego projektu Francja, który u Japczana wystartował z takim rozmachem, że można by go przegapić.
Bonjour.
Chłopaki, jak na profesjonalistów przystało, kompletnie się nie przygotowali. Nie dość, że stream nie był zbyt długi, to ich Tour de Paris polegało głównie na tym, że w każdym lokalu dostawali sprutę i lotę za kamerę, a jak nie wyrzucono ich na zbity pysk, to kończyli chlejąc browary na ogródku. Frajda dla widzów. Owszem, była. Głównie polegała na wyzywaniu streamerów na czacie ze szczególnym naciskiem na Bagietsona, czyli francuskiej wersji Bruce'a, który ledwo co znosił hejt.
Wojtan, dzięki za 32.
Gdybyście powiedzieli, że gówno trzeba zjeść w knajpie, to by musiał gówno jeść.
Ale ty nie rozumiesz.
Ale ja tego nie chcę jeść. Nie rozumiesz tego jej luki Czy mam się spakować i jechać do hotelu?
Dobra.
Bo mnie zaraz to kurwi. Teraz już mnie nerwy puściły. Nie chcę nawet piwa, wypijcie.
<laughs> Nie będę pił.
A co, jakiś hejt był na Michaela Bagietsona? On się tak wkurwił? Co oni go tak wyzywają na czacie? Ślimaka nie chciał zjeść?
Wczorajszy dzień? O, to był dopiero majstersztyk organizacji. Nasze gwiazdy odkryły, że z GoPro nie wejdą do Disneylandu. Wtopa stulecia? A może jednak opaśnik tylko skłamał, by nie robić przykrości koledze? Jak okazało się, reprezentant Francji Mbappé wysłał dono, że problem nie leży w kamerce, tylko w śmierdzących, zapoconych dżinach.
No problem, wait.
Chłopaki z dobroci serca powiedzieli na głos po polsku, że to wina GoPro i zignorowali donata od Mbappiego. Bo Bagietson Michael nie ogarnia zbytnio języka.
Ja najebie. Alka, alka.
Nie rozumiem nawet ja. To co dopiero ci ludzie, co cię będą obsługiwać, pomyślą.
Kurczak by był.
Curry to nie chodzi, że ten, że curry, że wniesie, to przyprawa taka indyjska, curry.
Nie! Bo z angielskiego przetłumaczył na polski.
Patrz, mam francuski.
Jeszcze raz.
Mama niesie kurczaka.
Gada, że francuski to jest.
Mama niesie kurczaka i
Mama niesie kurczaka. Mama niesie kurczaka. Mama niesie kurczaka.
Mama chicken curry.
Opaśnik jednak nie chciał się poddać i próbował nagrywać kontent z ukrycia. Jednak to też nie wypalało, bo został ograny jak frajer.
Co to jest?
O cholera. Masz już nogę w oliwie?
Nie.
Człowieku najlepsze.
Serio tak zrobiła?
Jednak mimo wszystko chłopaki próbowali ująć piękno tego kraju. Udało im się nawet nakręcić strzelających się na ulicy ziomalków
Czemu? No tak jakoś świga wszystkich.
oraz piękne ujęcie kadrów z Paryża, czyli psy srające na środku drog.
Serio, ktoś tam się strzelił?
Nie no, nie.
To po co proponujesz?
Ale slocik.
Chłosy pies sra na środku drogi.
Na szczęście sytuację uratował nie kto inny jak sam Żulson.
Serio tam się ktoś strzelał?
Kiedy zapodał procenty, atmosfera się rozkręciła. Narąbany Żulson, mimo początkowego hejtu
Rubi, dostaliśmy na jedzonko, ty słodki zobacz, ty! Tu masz taki słodki piesek! Słodki pies, ty!
mimo tego wszystkiego przenikał do serc Francuzów swoimi magicznymi sztuczkami.
Nie. One magic trick, one magic trick more.
From our friend.
Ale wytłumacz.
Dobra, najpierw rób, ja powiem w trakcie.
Polish Magician.
Magik? Brawo!
Wspaniały!
Zaraz żulisko ląduje w wodzie, na stówę. Pa, jak idzie debil po moście tym. Idź normalnie, żulu.
No, jakby się bujnął, to by było ciekawe.
Czy chłopakom uda się dostać do Disneylandu? Czy wyjazd utrzyma poziom, który został dostarczony drugiego dnia? Subujcie redakcję i bądźcie na czasie, bo to nie jedyne dimy. Artur Rybson Lol Gębicz znowu wykorzystuje innych twórców, bo tym razem kręci kontent na Mamonie, z którym chce wbić jak najwyższą rangę w 3 dni. Chyży na zasięgi Nerdzik był świadomy, że może dojść do kłótni między nim a Kamilem, jednak nie spodziewał się, że pierwsze zgrzyty nastąpią podczas ekspienia kont na normalkach.
I wtedy Bratuś dostajesz bana.
No kur...
O, wyjebany, już widzę, k***a, miałby wyjebany, jakby bracia konto zbanował.
Nie mam braciaka, więc mam
A kto odkurzał?
Ja to ty też jesteś chuj, że jakiś naraz ci coś... Nie to ty. Chuju ty jebany ty.
<laughs> No ale no k***a. No bo mówisz mi takie głupoty, że...
Nie kumam tych lolowych aferek.
I ty byś
Karma wraca Gębicz. Za te ostre słowa i wypisywanie pierdół na streamie redaktora o upadku redakcji, los sam cię pokarał. Jeszcze patrzcie, co ten mitoman pierdoli o ostatnim odcinku.
Zwycięża zawsze.
Jestem tu! Ja tu pytałem go o to, czy naprawdę koguta dla Najmana. To było dla tych, co nie ogarniają. Ja nie jestem podniecony twarzy, że tam jest, tylko to chodziło o reakcję, jak on, patrz. Dla mnie to jest oczywiste. Monster INC, Mike Wazowski Commercial. <laughs>
I was on TV! Ah, did you see me? I'm a natural!
Ty mitomanie, jak ci nie wstyd tak kłamać tysiące ludzi. Żółta karteczka. A co do Kamila, no to redakcja stoi za nim murem. Wiemy, jak dobrym prowokatorem jest Gębicz i jak łatwo potrafi kogoś zmanipulować i wziąć pod skórkę, żeby zrobić szocika pod TikToka. Dlatego Kamil, słuchaj tylko rad dotyczących Lola, a jak będzie nagle pytał, czy lubisz Bounty, to mu nie odpowiadaj.
Co kurwa niemy stream, jak cały czas z wami rozmawiam, kurwa, przyjebani jesteście czy jacy, kurwa, ty. Cały czas z wami rozmawiam.
Jak już jesteśmy przy tej dwójce, to panowie mają obecnie dwie mini dramki. Wciul ludzi przywaliło się do mamuta, że ten pije kole z kubka po zupce chińskiej.
<laughs> Widziałem to.
Są fajne, no nie?
Widziałem to.
I tutaj potem się odrywa tą karteczkę z tego. Jest taki fajny kubeczek i ja używam tego sobie, wiadomo, wysterylizuję, czyli umyję, wyparzę, żeby nie dało tymi zupkami. I ja sobie używam tego do picia kolki z lodem, dlatego że ja już potłukłem takich grubych szklanek do Coca-Coli chyba z 5. Bo na przykład wychodzę do drugiego pokoju czy coś i przeciąg zrobię, okno się otwiera i spada mi człowieku ten. I spada mi szklanka człowieku cała, albo kufel stłukłem taki jeden wielki.
Szklanka.
Kurde, tu się redakcja dziwi, bo jakby czym taki kubeczek się różni od zwykłego plastikowego kubka, w którym nalewają wam browary. Zostawcie już sztywnego gita w spokoju, dzieciaki, bo prawdziwe zło zostało nakryte przez Wardęgę. Chipson LOL zrobił takiego bait klika na YouTubie, że przypierdolił się do niego oto Wardęga i obrał nerdzika za cel. Spanikowany patostreamer od razu zaczął piszczeć i odkręcać sytuację.
Mów, że z***i to prześlę. Ja nawet nie decyduję o tym, jaki jest tytuł filmu, miniaturka. Przecież ja robię streama cały czas. Chłopak decydują.
Ogólnie z tego co widać, Druid planuje chyba wypuścić film na polskich lolowców, co widać w jego wyszukiwarce YouTube.
Polsce.
Czekajcie, gdzieś jest taki materiał,
Rybson shoty, Rybson Oliwka, siostra Rybsona, Lewus Random, Bruce Rybson, Lord Sincroft, Arkwell, Overpool. O kurwa. O kurwa.
że ogólnie Boxdel się chwali plecami i tak dalej. To chyba bara.
Szczerze to idźcie do kościoła w niedzielę czy coś błagać o to, że druid ino chciał poduczyć się grać Warwickiem, a nie dobić polską ligę kolankiem. Nie tylko polskiego Lola doczepił się dziad z lasu, bo powiedział on na streamie, że screeny z bereźnych rozmów starego erosomana Izaka były prawdziwe.
O, czekajcie, Izak odpisał. Izak coś tam pisze, że do niczego nie doszło. Nie, jednak okej, Izak pisze, że te screeny są prawdziwe. Ale no, że tam do niczego nie doszło i tak dalej.
Izak UU Sigma. Wiadomo, że Piotrulo dupcył na boku nieraz i to pewnie zanim był sławny. Patrzcie, jaki jest przystojnym papito. Zielona karteczka od redakcji. A my lecymy dalej, bo wężu nie śpi. Nie przesłyszeliście się. Wężu wyssał już tak wszystkich streamerów, że Bandy nie ma nawet 1K o 12 w nocy w czwartek i ogólnie Twitch podupada, więc raperzyna idzie świecić facjatą w telewizji.
A z mego nie, co jest Snake? Kółka 2, 1, 5.
Słuchajcie, pytanie mam do was, chcę się poradzić.
No.
Idę w niedzielę do pytania na śniadanie, nie? Teksty.
Pamiętajcie, Grakol z szotu na YouTube'a. Kółkę idzie do pytania na śniadanie w niedzielę. Warto oglądać telewizję. To jest TVN?
Powiedz tak na koniec. Pozdrawiam Twitchan.
To jest TVN?
No właśnie padły takie propozycje, ale padły też, tak,
Mamy nadzieję, że tylko go tam tak zwabili, żeby go docisnąć, co by Snake klęknął na grochu i przeprosił w końcu biednego, malucieńkiego opaśnika. Żółta karteczka. A tak poza tym to mega giga stypa, bo nie odpalił największy Sigma streamer na Twitchu, czyli wielki dominator personifikacja słowa dymy, odpalił za to Piotrek Szeliga, czyli trochę mniejszy koksu, i popłakał się na live'ie, że dostał bana na fejsicie. Jednak nie była to jedyna spłakana duszyczka na Twitchu, bo jak się okazało, cinkrofowy projekt Włochy runął na pysk. A sam streamer uświadomił sobie, że chyba po prostu jest nielubiany przez ziomków z branży.
Uwaga, oficjalny statement odnośnie Włoch. Nikt mnie k***a nie lubi na Twitchu. Chciałem polecieć tam z Delordem. Delord mówi, że spoko, później było Monachium. A dzisiaj do niego pisałem, powiedział, że nie. Bruce ze mną nie chce lecieć, chociaż na początku mówił, że tak, no, że nie ma kasy i wydawało mi się przynajmniej, tak zinterpretowałem jego słowa, że gdyby była kasa, to luz, chciałem zapłacić. No, a nikt inny nie jest jakoś chętny, więc no co?
Muszę liczyć na to, że kiedyś los się do mnie uśmiechnie i trafię na jakiegoś kolejnego niepełnosprawnego, który mnie wybije. I wtedy ludzie zaczną pisać.
To tyle na dziś, dzięki za dono i na Raesa.
No i na Raesa. No kurwa, jednak szklana to jest szklana.